Siemaneczko, z tej strony Krystu, a jest to dziewiąty odcineczek z serii Shakes and Fidget. E, dzisiaj wracamy po dwudniowej przerwie i trochę się działo na moim koncie. Niestety ta potka wciąż taka sama, no ale wiecie, daj właśnie, pykniemy sobie raz. Nie, nie dam rady, ja nie dam rady. Pomóżcie mi. Help me. Nie dam rady, naprawdę, naprawdę nie ma żadnych potek fajnych. No nie, nie, ja się wkurzę zaraz. No nic nie ma fajnego, no nic. Jak widzicie, dostałem pas. Sorry, że wam tego nie nagrałem, ale pokonałem tego trolla. Wiecie, atakuję sobie co godzinę i no i akurat. Bęc. I zabiłem go. No i... Dobra, jedziemy z pokracznym krukiem najpierw. Chyba nie zebraliśmy procent? Nie wiem. Chyba nie, ale mam sklerozę, ale dobra. Dobra, idziemy. Yy, najpierw sobie walniemy kogoś na rękę. Na rękę. Yy, nie, nie. Kogoś takiego słabszego trochę. No nie, nie, Boże. Ja tu... O! Mają wytrzymałości ma, więc spróbujemy. O kurczę, ale przywitała nas. Aha. I nas pożegnała. No ale trudno. Trudno się mówi. Dobra. Tu trzysta tysięcy mam. Tutaj trzeba ulepszyć tych ziomów. Jeszcze trzeba będzie ulepszyć raz, bo za chwilę wbiję. Ale to jeszcze pozbieram. Właśnie, wiedźma. Muszę coś... Mm, czterdzieści tysięcy. No ale trudno, dobra. Właśnie, musimy coś jeszcze do kibelka wrzucić. Wrzućmy sobie, nie wiem. Yy, co to jest? No dobra, ten pas. Aha, nie mam kasy. Dobra. Yy, no za siedem minut się to kończy. No to na razie nie wrzucimy do kibla, ale... Dobra, jedziemy z... Bestią. Miała chyba sześćdziesiąt trzy czy pięć. No, może być, dobra. No i teraz jedziemy z panterą. Niestety to jest zwiadowca, więc będzie trudniej. Nie, nie ma szans. Od razu to mówię. Zaraz będzie uniki robiła. Cwaniara. Ale dziś tak za tydzień, dwa powinniśmy pokonać. I to będzie dobrze. No, tutaj... Mm, kto nas atakuje? Mała wieś górna, no nie mają kogo atakować.
Przecież przegramy to. Szans nie mamy. Dobra, trudno. Yy, yy, właśnie jakiś atak trzeba. Yy, za godzinę dopiero... Aha, bo atakowaliśmy przed chwilą. Tutaj strasznych atakowaliśmy. Nie. Zwyciężyliśmy. Tak jest. Dostaliśmy trochę. trzydzieści. Jesteśmy trzydzieści osiem w rankingu. Jest postęp. Są postępy. Tych byśmy mogli zaatakować. O kurczę. E, skoro nie gra, to kto wie. Właśnie, powitajmy w gildii nasz nowego członka, Nesina. Tak, doszedł dzisiaj. No i wiecie, może coś będzie lepiej. Dobra, napiszę siemanko. No. Nagrywam. Pozdrawiam. Dobra, o Boże. Dobra, trudno. Yy, no i jedziemy, dobra. Co by tu jeszcze pokazać? E, chyba już nic nie ma do pokazania. Się za cztery minuty kończy. Jeszcze mamy sześć dni. Dobra, spoko. Tutaj mogę coś wrzucić. Dobra, to może wrzucę do kibla. Żeby było coś wrzuconego. To jest... O, dobra. Na szczęście. No fajnie. Za szczęście wypadło szczęście. Jak ja to uwielbiam. Oraz zaprosiliśmy tych cwaniaków dwóch. Dobra. Dobra. A, uuu. Dobra. Ja mogę z tobą... Ele. Ja wiem nawet, w której gildii on jest. On jest w gildii straszni. Nie. Hmm, wygramy z nim, ale dobra. Więc mogę z nim zadzierać. Dobra. No to cóż. Odcinek już trwa sześć minut. Więc... No, powoli się będziemy kończyć. Będziemy się kończyć, tak. Powoli będę kończyć, dobra. Poteczki jeszcze mam tu do ósmego kwietnia, to do siódmego. Właśnie wczoraj czy dzisiaj mi się trafiła nieśmiertelka na kasę. Więc przedłużyłem sobie trochę. Wytrzymałość mam do dwudziestego, do dziewiętnastego. Dobra. No, więc do usłyszenia, na razie i cześć. Siemaneczko.